Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznaj fakty kropka p l. Dzisiaj odpowiemy na pytanie jednego z naszych czytelników o pseudonimie Kyoto, który odpowiedział na jeden z naszych materiałów dotyczących dziedziczenia. I użytkownik pisze: mam takie zapytanie, zmarł wujek, ale dla mnie całkowicie obcy człowiek, bo nigdy z nim nie miałem kontaktu. Nawet nie wiedziałem, że już nie żyje. Ojciec dostał jakiś czas temu wezwanie do sądu, ale obecność nieobowiązkowa, bo jego siostra, nawet nie wiem, czy kiedykolwiek ją na oczy widziałem, niby pochowała tego brata. Wezwanie dotyczyło odrzucenia spadku przez tę siostrę, ale po terminie sześciu miesięcy, tak jest tam napisane, więc tego ma sprawa dotyczyć. Czy ja mam teraz ten spadek odrzucić? Podejrzewam, podejrzewam, że miał jakieś długi, jeśli chcą go odrzucić, a mnie niezbyt interesowało, bo co mnie cokolwiek ma interesować obcy człowiek. Drugie pytanie, nie da się jakoś odrzucić spadku wszystkich potencjalnych członków rodziny, zanim dojdzie do zgonów, a ja będę musiał się tym martwić. Większość na oczy nie widziałem i nawet nie wiem, czy żyją, a nawet nie znam ich imion i pewne nie e, jest gdzieś ich więcej. Dlatego ciekawi mnie, czy mogę to jakoś odrzucić, ogólnie mieć spokój, bo dla mnie to prawo jest niebywale kuriozalne, nie wiem, jak w ogóle może tak działać. Szanowny użytkowniku, tutaj mamy jakby dwie części, dwa pytania w Pana wiadomości. Pierwsze dotyczy tego, co zrobić w sytuacji, kiedy nieznany nam bliżej członek rodziny zmarł i potencjalnie możemy dziedziczyć po nim jego długi. Trzeba po prostu zachować kolejność tak zwanego odrzucenia spadku lub, w zależności od tego, czy miał jakiś majątek, czy nie, przyjęcia spadku z tak zwanym dobrodziejstwem inwentarza, gdzie odpowiadamy za ewentualne długi spadkowe tylko do wysokości tej masy spadkowej, tak? Natomiast w tej sytuacji, o której Pan mówi, no jest prawdopodobne, że w dalszej linii dziedziczenia będą powołani do dziedziczenia zstępni <clears throat> bądź inne osoby z rodziny, tak, jeżeli po drodze inni wcześniejsi potencjalni spadkobiercy odrzucą spadek. Więc może nie możemy wykluczyć takiej sytuacji. Ja nie znam dokładnie relacji Pana pokrewieństwa, tak, bo, ponieważ w różnych, w różny sposób traktowana jest relacja e, wujostwa, tak, do, do dzieci, brata, kuzyna. Nie wiem, jaka tutaj dokładnie jest sytuacja. Natomiast e, dobrze by było dla pewności po prostu ten spadek odrzucić. Dlaczego tutaj jest kwestia tych terminów ważna? Ponieważ te terminy od momentu powzięcia informacji o śmierci, tak, spadkobiercy, spadkodawcy, spadkobierca ma określony czas, żeby ten spadek odrzucić. Dlatego tak ważne jest, żeby albo przed sądem, albo przed notariuszem taki spadek odrzucić skutecznie, czyli zachowując ten termin, tak, i składając takie oświadczenie woli. Wówczas jesteśmy w przypadku odrzucenia spadku zwolnieni z ewentualnego dziedziczenia długów.
I przechodzą one w dalszej kolejności na innych spadkobierców, tak? Stąd sytuacja, która, którą pan opisuje, że w pierwszej kolejności ktoś odrzucił, potem następna osoba powołana do dziedziczenia i tak dalej, tak? Także odpowiadając na pana pytanie pierwsze, należałoby ten spadek odrzucić, żeby mieć, jak to się mówi kolokwialnie, święty spokój, tak, z tą sprawą. Jeżeli pan podejrzewa tylko i wyłącznie ewentualne niekorzystne skutki przyjęcia takiego spadku w postaci długów po tym wujku, no to najlepiej ten spadek odrzucić. Co do kolejnej kwestii. W zasadzie jest taka możliwość, żeby uchronić się też od długów spadkowych, czy też w ogóle od formalności związanych z dziedziczeniem. E, oprócz oczywiście odrzucenia spadku, czy też przyjęcia spadku wprost, czy też przyjęcia spadku z dobrodziejstwem inwentarza, które następują w momencie spadkobrania po śmierci spadkodawcy. Kodeks cywilny w-, przewiduje taką możliwość w artykule tysiąc czterdziestym ósmym. Jest to tak zwana umowa o zrzeczenie się dziedziczenia. Na czym to polega? Polega to na tym, że spadkobierca ustawowy może zawrzeć umowę z przyszłym spadkodawcą, czyli na przykład syn z rodzicem, tak? Czy też córka z rodzicem i zrzec się dziedziczenia po nim. I umowa taka, jeżeli jest zawarta w formie aktu notarialnego, czyli trzeba po prostu iść do notariusza i taką umowę zrzeczenia się dziedziczenia przed notariuszem spisać, jest ona skuteczna, tak, i chroni nas zarówno przed formalnościami, jak i przed ewentualnymi długami spadkowymi, tak? E, możemy oczywiście w różny sposób tą umowę skonstruować, możemy się zrzec w części, w całości, możemy się zrzec tylko na przykład prawa do zachowku, jeżeli jest jakiś testament, tak. Mm, możemy też zrzec się dziedziczenia na korzyść innej osoby, e, jeżeli ta osoba też będzie powołana do ewentualnego dziedziczenia, tak. No takie są przepisy wynikające z tego artykułu tysiąc czterdzieści osiem, więc odpowiadając wprost na Pana zapytanie, jest taka możliwość, żeby o to zadbać. Tylko co będzie potrzebne? Trzeba by było po prostu z każdym potencjalnym spadkodawcą z rodziny udać się do notariusza i spisać odrębnie z każdym taką umowę. Może to oczywiście generować problemy, bo po pierwsze no są to jakieś koszty, tak, bo w związku z tą z zawarciem tej umowy przed notariuszem będą na pewno jakieś koszty, tak, związane z taksą notarialną i w ogóle z opłatami <clears throat> związanymi z taką czynnością. Natomiast e, trzeba pamiętać, że e, musielibyśmy objąć tak takimi umowami wszystkich potencjalnych spadkodawców. No i tutaj pojawia się pytanie, jak liczna jest pana rodzina, tak?
I jeżeli pan jako argument podstawowy podał w tej wiadomości informację, że tych niektórych członków rodziny pan w ogóle nie zna i ma, nie ma pan z nimi kontaktu, no to trudno będzie do nich dotrzeć, czy też wiedzieć o nich, żeby tą umowę z nimi zawrzeć, tak? I też oczywiście jest kwestia jakiejś woli ewentualnej, żeby oni się po prostu do tego notariusza udali z panem, tak? I, i taką umowę spisali. Dlatego też ta instytucja odrzucenia spadku lub przyjęcia spadku z dobrodziejstwem inwentarza, która też chroni spadkobiorcę, spadkobiercę, jest taką, takim mechanizmem, który działa po fakcie, tak? Czyli w momencie, kiedy dowiedział się pan, że jest pan powołany, tak, do dziedziczenia, w momencie, kiedy pan dostał taką informację, tak, bo nawet pan wcześniej nie wiedział o takim członku rodziny, że zmarł, że po nim może pan dziedziczyć, no to ma pan jeszcze ten termin, w którym ten spadek może pan odrzucić. I to też tyczy się tej sprawy, o której pan tutaj wspomina, ponieważ sąd prawdopodobnie chce ustalić, kiedy tutaj siostra pana ojca, z tego co czytam, taką informację uzyskała, tak, i czy ten termin w przypadku odrzucenia spadku przez nią był dochowany. Także tak wygląda ta sytuacja. Odrzucenie spadku lub przyjęcie spadku z dobrodziejstwem inwentarza, żeby się post factum ochronić przed ewentualnymi długami spadkowymi. Jeżeli mamy jakieś relacje z rodziną, jesteśmy w stanie z nimi zawrzeć umowę o zrzeczenie się dziedziczenia przed notariuszem za ich życia. Można to zrobić wcześniej. Także jeżeli by były jeszcze jakieś pytania w tej sprawie, to zachęcam do przekazywania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt małpa poznaj fakty kropka p l. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.